Cześć, witam Was wszystkich bardzo serdecznie. To jest drugi odcinek z Exploration Lite. Tym razem pokażę Wam taki pseudodomek, którym się dzisiaj zajmowałam. No to zaczynajmy. Wejście jest takie. Tu. Podwójne drzwi, bo muszą one być. Nie będę otwierać podwójnych, gdyż nie widzę do tego powodu po prostu. Dobrze. Okej. Czasem się przybloczę, wiem. Tu. I teraz tak, domek jest o taki. Przepraszam, jeżeli nie łapie mi ostrości. I teraz tak. Przełącz. Tu zrobiłam sobie lodowisko. O, mogłam jeszcze podnieść. Zapomniałam, przepraszam. A miałam to zrobić. Zapomniałam. Tak. Miałam jeszcze ozdobić też domek. Też drzwi poprawić by się należało, ale już nie chce mi się. Przełącz. Tu, skoro jest lodowisko, ma być zimno, no to tu jest ciepło i jacuzzi, nie wiadomo. Zamknąć się, wszystko jest ok, mogę się wyluzować. Więc dobrze. Momencik. Ok, znowu jestem. Otwierałam sobie drzwi, żeby nie robić tego na nagraniu. I domek pokazuję wam dalej. Moja przepalarnia. Tu. Nie wiem ile robię. Przepraszam. Skończyliśmy na tym, że wyszliśmy z przepalarni. Przepraszam. Jestem. Chwilę musiałam podładować telefon. Teraz mamy tutaj moją taką skrytkę, taką... Boże, zapomniałam, jak to się nazywa. No, tam, że mogę chować sobie różne rzeczy.
Teraz jest coś, co jestem bardzo dumna, jest to biblioteczka. Okej, tu zrobiłam takie kremowe. Miałam zrobić ciemniejsze, ale już nie. To jest pokój, z którego jestem najbardziej dumna, to jest salon. Salon. No. Tu oczywiście kanapę musiałam zrobić, żeby to było bez kanapy. O. No. Stół, telewizor, no za duży to on nie jest. Dobra. Teraz idziemy do tych największych drzwi. Tak, to jest sypialnia. To jest moja sypialnia. Mam mega wielkie łóżko i mojego męża. Nazwijmy to łóżeczkami dla dzieci. Sama uważam, że to jest jak zagrody dla konia. Ale okej. No i tam jakieś półki. Czyli to by było na tyle. Będzie tu na YouTube i nie wiem. No jeszcze w każdym razie dzisiaj. Pozdrawiam Was, no i cześć.